To ja może powiem żart, żeby rozpogodzić atmosferę.
No dawaj.
Okej. To jest żart pod tytułem Palisz. Przychodzi Jasiu do przedszkola i spotyka swojego najlepszego przyjaciela z papierosem w ustach. Ten się go pyta: Jasiu, palisz? Jasiu odpowiada: Nie, Czarek, nie palę. Rok później Jasiu jest już w podstawówce i wychodząc na przerwę natrafia na dyrektorkę, która w tym momencie spożywała papierosa. O mój Boże, Jasiu, dam ci jednego, tylko nie mów nikomu. Palisz? Jasiu mówi: Nie, nie palę, proszę pani. Tego samego dnia spotyka swojego ojca z fają w gębie. Cześć, synu. Papieroska? Nie, tato. A palisz w ogóle? Nie, nie palę. Nadszedł czas liceum i Jasiu wychodzi ze znajomymi do parku, aby się zintegrować. Podchodzi do niego chłopak i mówi: Cześć, jestem Patryk. Palisz? Jestem Jasiu i nie, nie palę. Po paru miesiącach w nowej szkole spotykał dziewczynę, z którą się umówił na randkę. Było niesamowicie. Do momentu, kiedy wzięła bucha z papierosa i spytała: A ty? Palisz? Nie, Kasia, nie palę. Wraca zawiedziony z randki, mama pyta się, co się stało. Jasiu odpowiada: Byłem na randce, ale dziewczyna zaczęła nagle palić. A ty palisz? Nie, mamo. Po paru latach wychodzi na chwilę na dwór ze swojej uczelni i spotyka wykładowcę, który chce go poczęstować papierosem. Palisz? Nie, przepana. A czemuż to? Papierosy są niezdrowe i może się okazać, że za 5 lat umrę przez raka. Minęło 5 lat i rodzina Jasia proszona jest do szpitala. Okazało się, że Jasiu ma raka. Ojciec wchodzi jako pierwszy na salę i mówi: Jasiu, co się stało? Paliłeś? Jasiu spojrzał na niego i ostatkiem sił powiedział: Brzuch boli od pizzy! <laughs>
Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.